Wielki brytyjski strajk narodowy, protest w Zjednoczonym Królestwie już za miesiąc, dwudziestego czwartego maja. Pytacie się mnie o to w prywatnych wiadomościach, w komentarzach, o co tutaj chodzi. The Great British National Strike. Tak naprawdę nie wiemy wiele. Brak głównego organizatora, informacje o tym proteście pojawiają się przede wszystkim w brytyjskich mediach społecznościowych. Ma to być ogólnokrajowa inicjatywa obejmująca wszystkie główne miasta na czele z Londynem, ale jaka będzie faktyczna skala tego protestu, trudno dziś zgadywać. Jedno jest pewne, ludzie powoli mają serdecznie dość tego wszystkiego, co się wokół nich dzieje. Rozczarowanie sytuacją gospodarczą, polityczną kraju jest faktem. Żyje się coraz trudniej. Protest ma być przede wszystkim wymierzony przeciwko rządowi Partii Pracy, premiera Keira Starmera. Pojawiają się zarzuty związane z oszustwami wyborczymi, z kryminalnymi wręcz kłamstwami, z dezinformacją, z lekceważeniem ważnych dla Brytyjczyków spraw. Protestujący mają apelować do uczciwych polityków, jeśli w ogóle tacy jeszcze zostali, o to, żeby doprowadzili do wcześniejszych wyborów parlamentarnych. Co wy o tym myślicie? Czy zgadzacie się z takim protestem? Będziecie strajkować dwudziestego czwartego maja?